Czy żyjesz w pośpiechu? Kiedy przez cały dzień wirujesz w pracy, żołądek burczy, bo nie miałeś czasu zjeść porządnego posiłku, a oczy są zamglone z braku snu i z powodu wielu nieprzespanych nocy przy biurku. Może ścigasz się z czasem, starając się spełnić niespełnione jeszcze marzenia, ale twoje kroki są zbyt pośpieszne, biegniesz bez końca i zapominasz, żeby pokochać samego siebie. To był jeden z dni weekendu. Dzieci z naszej ulicy nie musiały iść do szkoły, więc zebrały się na początku alejki, żeby razem się bawić. Jedna grupka grała w krokodyl wychodzi na brzeg. Za każdym razem, gdy krokodyl zaczynał gonić, cała gromada wrzeszczała ze strachu, po czym wybuchała śmiechem, gdy udało się uciec. Druga grupka grała w smok i ogon. Każde dziecko z radością starało się za wszelką cenę chronić ogon, nie dając się złapać panu doktorowi. Okazuje się, że do dziś dzieciaki wciąż znają te tradycyjne zabawy. Patrząc, jak się bawią radośnie, w sercu też zaświeciło słońce. Dzieci to jednak dzieci. Wystarczy spojrzeć na ich urocze twarze, by poczuć prawdziwe szczęście. Hej, dzieciaki, chcecie cukierki? Dziadek jednego z nich przyniósł torbę pełną słodyczy. Cała gromada natychmiast przerwała zabawę i rzuciła się, żeby zdobyć cukierki. Dzieci uwielbiają cukierki, lubią wszystko, co słodkie. Dziadek nie nadążał z rozdawaniem. Kiedy w koszyku został już tylko jeden cukierek, sięgnął ręką i powiedział: Ánh Dương, chodź tu, ten cukierek jest dla ciebie. Dopiero wtedy zauważyłem, że podczas gdy inne dzieci bawiły się radośnie, jedna dziewczynka siedziała tuż przy progu domu. Siedziała zgarbiona, głowę miała pochyloną nisko, kolana aż przy uszach, a w dłoniach bawiła się kilkoma źdźbłami trawy. Usłyszawszy wołanie dziadka, dziewczynka podbiegła. Dziadek włożył cukierka w jej dłoń. Podziękowała i schowała go do kieszeni. Kiedy zapytał, czemu go od razu nie zje, odpowiedziała: zostawiam dla młodszej siostry. Ánh Dương ma 8 lat, ale jest najstarsza w domu. Jej rodzice się rozwiedli, bo ojciec był zbyt biedny, a matka nie wytrzymała. Opuściła ojca i ją, by poszukać nowego domu, kiedy dziewczynka miała 5 lat. Ale po 2-3 latach matka zginęła w wypadku. Tak mówili sąsiedzi. Ánh Dương jest bardzo uczuciowa, dorosła przedwcześnie. Kiedy mama jeszcze z nią mieszkała, pewnego razu zobaczyła dużą bliznę na jej brzuchu. Zapytała z niepokojem: mamo, co to za choroba? Mama zażartowała: to po tym, jak lekarz musiał rozciąć mi brzuch, żeby cię urodzić. Usłyszawszy to, dziewczynka rozpłakała się, dotknęła wypukłej blizny i białych rozstępów na pomarszczonym brzuchu mamy i długo jeszcze pociągała nosem. Mama tylko machnęła ręką i powiedziała: ojej, nic się nie stało, teraz czuję się świetnie. A ona nadal płakała. Było jej smutno, że mama musiała tak cierpieć, żeby ją urodzić. Bardzo tęskni za mamą.
W tamtym momencie, kiedy mama pakowała ubrania do torby i wychodziła z domu, wsiadając do samochodu obcego mężczyzny, też płakała. Oczy miała zamglone od łez, ale starała się je szeroko otworzyć, żeby widzieć drogę, żeby móc pobiec za mamą i błagać, żeby została. Ale samochód odjeżdżał dalej i dalej. Zastanawiała się, dlaczego tata wtedy tylko siedział w milczeniu. Dlaczego nie pobiegł razem z nią za mamą? Tata tylko siedział cicho i palił papierosa. Zmęczony, ze zmarszczkami, opalony na ciemno, przesiąknięty zapachem alkoholu i tytoniu. Bardzo go też kocha. Tata pracuje fizycznie, dźwiga ciężkie worki z cementem, układa cegły na gołych plecach w upalne letnie dni, żeby zarobić na jej naukę. Pamięta, jak mama wychodząc powiedziała jej, że ma gotować dla taty, bo inaczej będzie tylko pił i palił zamiast jeść i szybko umrze. Dlatego od tamtej chwili zaczęła zastępować mamę i pomagać tacie we wszystkich domowych obowiązkach. Kto by pomyślał, że ośmioletnie dziecko potrafi tak dobrze sobie ze wszystkim poradzić? Gotować, opiekować się młodszym rodzeństwem, karmić kury, dbać o porządek w domu. Robiła to wszystko, bo nie chciała, żeby tata musiał jeszcze bardziej cierpieć. Dawniej mama często dzwoniła do niej przez telefon sąsiadki. Kiedy słyszała jej głos po drugiej stronie słuchawki, była bardzo szczęśliwa. Marzyła tylko o tym, żeby dni mijały szybciej, żeby jak najszybciej nadeszły piątkowe wieczory, kiedy sąsiadka wołała ją do telefonu, by mogła posłuchać, co mama ma jej do powiedzenia. Wiedziała, że mama ją kocha, bo zawsze powtarzała, że musi się dobrze uczyć, żeby w przyszłości mniej cierpieć. Ten, kto nie chce, żebyś cierpiał, to ten, kto cię kocha. Dlatego zawsze pilnie się uczyła, zawsze odrabiała wszystkie zadania domowe. Ale któregoś piątkowego wieczoru czekała i czekała, a telefon od mamy nie zadzwonił. Kilka dni później usłyszała od sąsiadów, że jej mama zmarła w wypadku. Nie rozumiała wtedy, co naprawdę znaczy śmierć. Mówili, że mama zamieniła się w garść popiołu i uniosła się do nieba. No dobrze, do nieba też może być. Ona też lubi niebo. Lubi patrzeć na niebieskie chmury. Często wyobrażała sobie, że będzie biegać i skakać po miękkich obłokach. Tamtego dnia, tamtej nocy na pewno byłoby bardzo wesoło. Wystarczyłoby, żeby mama była szczęśliwa i zadzwoniła do niej. Wtedy mogła pójść, gdzie tylko chciała. Siedziała ciągłe przy drzwiach domu sąsiadki, czekając na telefon od mamy, ale żaden sygnał nie nadchodził. Raz nawet stała w ciemności przy wejściu i tak wystraszyła sąsiadkę, że ta aż upadła i skręciła sobie kostkę. Wtedy syn sąsiadki krzyknął: Twoja matka nie żyje, już nigdy do ciebie nie zadzwoń, więc przestań tu przychodzić.
Dopiero wtedy zrozumiała, że mama naprawdę odeszła. Schowała się do pokoju i wybuchła płaczem. Tata też ją kocha. Choć są biedni, stara się pracować, żeby mieć pieniądze na jej naukę, żeby mogła chodzić do szkoły za wszelką cenę. Ludzie w okolicy mówią, że tata jest dobrym człowiekiem. Kiedyś był bardzo łagodny, nigdy nie pił alkoholu. Ale odkąd stracił pracę i mama go opuściła, a rodzina zaczęła go lekceważyć, sięgnął po alkohol, żeby zagłuszyć ból i tak wpadł w nałóg. Gdy ma we krwi alkohol, trudno mu zachować trzeźwy umysł. Wtedy tata bił ją. Oczy miał rozszerzone, wyciągał zniszczony, postrzępiony skórzany pasek i okładał nią jej drobne, kościste plecy bez opamiętania. Jej małe ciało drżało. Dopiero gdy ból stał się nie do zniesienia, młodsza siostra zaczęła głośno płakać, a ona sama rozpłakała się i błagała tatę, wtedy sąsiedzi usłyszeli i przybiegli, żeby ją ratować. Dziewczynka zemdlała. Wszyscy sąsiedzi bardzo jej współczuli, ale nie mogli nic zrobić. Pewnego razu jedna z sąsiadek zapytała: Twój tata tak często cię bije, nie nienawidzisz go? A może przeprowadzisz się do mnie, ja cię wychowam? Dziewczynka pokręciła głową i powiedziała, że wcale nie nienawidzi taty, że bardzo go kocha. Bo jeśli zamieszka u sąsiadki, to kto ugotuje tacie obiad i zaopiekuje się jej młodszą siostrą? Okazuje się, że dzieci, które rozumieją życie, nie chcą ranić innych, więc wybierają, by to one same ponosiły cierpienie. Kiedy dorośli proszą je o coś, chętnie to robią. Bez narzekania, bez skargi, bez złości, a tym bardziej bez buntu czy sprzeciwu. Gdy rodzice są zmęczeni lub przygnębieni, przytulają się do nich jak małe ptaszki, pomagając im rozładować smutek i troski. Nawet wtedy, gdy rodzice są rozgniewani albo traktują je niesprawiedliwie, muszą szybko wybaczyć i delikatnie pocieszyć swoich rodziców. Wolą same cierpieć, byleby tylko nie zasmucać swoich rodziców. W naszej okolicy wszyscy chwalą Ánh Dương za posłuszeństwo. Nawet uczą własne dzieci, mówiąc: popatrz na Dziun, grzeczna i posłuszna, a nie uparta jak wy, całymi dniami rozrabiające jak huragan, aż głowa boli. Tak, to prawda, niesforne dzieci przyprawiają dorosłych o ból głowy, a te rozumne o ból serca. Za tymi dziećmi rozumnymi, grzecznymi jak z marzeń, kryją się tak naprawdę same rany. Nie chcą ranić innych, dlatego wybierają, by ranić samych siebie. Pod koniec zeszłego roku tata zapisał Ánh Dương do klubu, który prowadzę dla dzieci z okolicy, więc miałem więcej okazji, by ją lepiej poznać. W przeciwieństwie do innych żywiołowych dzieci, które krzyczą i kłócą się o zabawki, ona zawsze siedzi prosto przy stole, trudno jej się otworzyć. Pierwsze pytanie, które zwykle zadaję dzieciom przed rozpoczęciem zajęć, to How are you today? Wszystkie odpowiadają chórem I'm good, I'm happy.
Tylko Ánh Dương spokojnie mówi: nic takiego, czuję się zwyczajnie, każdy dzień jest taki sam. Często bezwiednie rysuje różne twarze na przedmiotach pojawiających się w karcie pracy zadanej przez nauczycielkę. Grube kreski atramentu, choć twarze wyglądały różnie, to wszystkie miały smutny wyraz i wielkie łzy. Używała tylko dwóch kolorów, czarnego i czerwonego. Kiedy zapytałem, a ten czerwony kolor to co takiego? Odpowiedziała, to krew. Dlaczego tu jest krew, kochanie? Bo ta osoba została pobita. Wtedy długo na nią patrzyłem, pogładziłem jej włosy i zapytałem, dlaczego te osoby zostały pobite? Bo te dzieci były niegrzeczne, dlatego zostały pobite. Ale czy wiesz, co takiego zrobiły źle? Odpowiedziała, nie wiem, oni po prostu tak mówili, że jak ktoś jest niegrzeczny, to musi dostać lanie. Podejrzewałem, że te rysunki przedstawiają ją samą i te razy, które musiała znosić. Pewnego razu dzieci w klasie bawiły się w jakąś wesołą grę i zaprosiły Ánh Dương do wspólnej zabawy. Wtedy zobaczyłem, jak się uśmiecha. Po raz pierwszy widziałem ten promienny uśmiech i powiedziałem: Ánh Dương, ależ masz piękny uśmiech. Wtedy nagle zacisnęła usta, a uśmiech zgasł. Dopiero wiele później zrozumiałam historię, która się za tym kryła. Ánh Dương znaczy światło słoneczne. Nadając jej to imię, jej mama myślała, że będzie dziewczynką o promiennym uśmiechu porannego słońca. I rzeczywiście uśmiechała się bardzo ładnie, zupełnie jak jej mama. Sąsiedzi tak mówili. Ta mała, jak się uśmiechnie, wygląda dokładnie jak jej matka. Może właśnie dlatego ojciec ją często bił.
Po usłyszeniu tych słów zamarłam. Okazało się, że to dlatego nigdy nie widziałam jej uśmiechu. Bała się, że kiedy się uśmiecha, wygląda jak mama, a to sprawia, że ból ojca staje się jeszcze bardziej rozdzierający, więc zaciskała usta i zamykała swój uśmiech. Bała się, że tata będzie smutny. Dlaczego ludzie mówią dzieciom takie rzeczy, gdy są jeszcze tak małe? Co powinnam teraz dla niej zrobić?
Zadałam uczniom w klasie małe ćwiczenie o tym, co dzieci chciałyby powiedzieć. Powiedziałam im, że jeśli czegoś nie mogą wyrazić bezpośrednio, mogą to napisać. I wtedy ona napisała bardzo długi list do swojego taty. Pamiętam to dokładnie, kilka dni później to był lekko słoneczny dzień. Weszła do klasy, jak zawsze, a ja znów zapytałam, jak się dziś czujesz? Myślałam, że odpowie jak zawsze, ale dziś wyglądała na bardzo szczęśliwą. Powiedziała, dziś naprawdę jestem wesoła, proszę pani. Ucieszyłam się ogromnie i zapytałam, o, naprawdę? Opowiedz mi, co takiego się wydarzyło?
Podała mi cukierka. Och, to uczucie w tamtym momencie, jakby słońce z zaganku rozlało się wszędzie, wypełniło całe moje serce. To właśnie była ta promienna Ánh Dương. Jedyną rzeczą, która budzi mój sprzeciw wobec tego świata, jest to, że właśnie ten świat sprawia, iż najbardziej cierpią te dzieci, które są zbyt wyrozumiałe. Te, które płaczą i robią hałas, dostają cukierki, a te, które rozumieją za dużo, przeciwnie, nikt ich nie żałuje. Każde dziecko lubi cukierki, lubią słodki smak. Mówi się, że wyrozumiałe dzieci zwykle nie mają cukierków, ale ja tak nie uważam. To właśnie wy jesteście najsłodszymi cukierkami życia. To wy malujecie znaczeniowe barwy na tej palecie świata. Pamiętasz historię z początku podcastu, kiedy dziadek rozdawał dzieciom cukierki? Kiedy zobaczył, że Ánh Dương nie śmiała zjeść swojego cukierka i zostawiła go dla młodszego rodzeństwa w domu, dziadek pobiegł po kolejną torbę cukierków. Ja też pobiegłam do domu po paczkę ciastek. I wtedy podbiegł do Ánh Dương inny mały chłopiec. Wyciągnął rękę z garścią cukierków. Weź, mam ich dużo. Każde dziecko zasługuje na miłość, zarówno to nieposłuszne, jak i to grzeczne, uległe. Problem nie leży w dzieciach, problem zaczyna się od sposobu, w jaki dorośli się zachowują. Dzieci, które wszystko rozumieją, zmuszają dorosłych do spojrzenia w głąb siebie. Kiedy dzielisz się cukierkami z maluchami, bądź sprawiedliwy. Nie ignoruj istnienia tych cichych i posłusznych tylko dlatego, że nie domagają się uwagi. Oby wszystkie dzieci na tym świecie miały swoje cukierki, były kochane i otulane czułością. Oby dzieci, które wszystko rozumieją, nie były tymi, które tylko przytakują, zawsze milczą, ustępują innym i są gotowe brać wszystko na siebie. Rozumieć to znaczy pojmować wszystko, nawet jeśli coś nie spotkało nas bezpośrednio. I właśnie dlatego postępować jak najpiękniej. Bo jeśli rozumie się wszystko do tego stopnia, że pozwala się innym sobą pomiatać, to już jest słabość. Obyście byli silni i potrafili być wyrozumiali we właściwym czasie, w odpowiednim miejscu i wobec odpowiednich osób. Obyście nauczyli się, jak stawiać wymagania i jak odmawiać. Mam nadzieję, że zawsze będziecie stawiać siebie na pierwszym miejscu i żyć radośnie. Bo dopiero gdy nauczycie się kochać siebie, będziecie potrafili kochać innych.